Hejka kochani, dziś przygotujemy takie oto pyszne zapiekanki jak z budki za dawnych lat. Zapraszam do przygotowania. Cebulę kroimy sobie w drobną kostkę, a pieczarki w plasterki. Cebulę przesmażamy z solą na oliwie. Cebulka nam się już podsmażyła, teraz dodajemy pieczarki. Pieczarki nam się już prawie usmażyły. Dodajemy pieprz czarny, tak około pół łyżeczki. I ja dodaję też tak mniej więcej z pół łyżeczki suszonego lubczyku oraz łyżkę śmietany 36%, ewentualnie łyżkę serka mascarpone. Wszystko razem mieszamy i dusimy wszystko jeszcze tak około 2 minutki. W tym czasie możemy przygotować sobie bułeczki. Jak nasze pieczarki w śmietance już zgęstniały, to je odstawiamy i w tym czasie przygotujemy bułki. Na każdą bułeczkę położyłam nasz przygotowany farsz. I teraz wszystko posypujemy sobie każdą bułeczkę żółtym serem i będziemy zapiekać w 200 stopniach około 5-6 minut. Nasze zapiekanki są już pięknie przyrumienione. Podajemy je z ulubionymi dodatkami. U mnie to będzie majonez i ketchup. Mam tutaj majonez w rękawie cukierniczym i ozdobimy sobie ładnie każdą zapiekaneczkę. I tak prezentują się nasze gotowe zapiekanki. Są pyszne, chrupiące. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę, wciśnij subskrypcję, dzwoneczek, a wtedy żaden film Cię już nie ominie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!